Cześć, mam na imię Agnieszka. Jestem nauczycielką jogi w Kopenhadze oraz gościnnie w Polsce. Dzisiaj zaprezentuję Wam kundalini jogę. Kundalini joga nazywana jest również jogą świadomości, dlatego że podczas jej praktyki stajemy się nie tylko świadomi ciała i oddechu, ale również bardzo poznajemy siebie od środka. W kundalini jodze praktykujemy ćwiczenia energetyzujące, mantry, medytacje oraz ćwiczenia oddechowe. Dzisiaj przedstawię Wam ćwiczenie, które jest moim ulubionym ćwiczeniem porannej praktyki Ego Eradicator. W tym ćwiczeniu używamy oddechu ognia, Breath of Fire, które polega na tym, że wydychając powietrze pompujemy brzuch do środka, wdychając powietrze relaksujemy brzuch. Jest to dosyć intensywne pompowanie brzucha do środka, dlatego nie polecam tego ćwiczenia kobietom, które są w czasie swojego okresu lub jeżeli jesteś w ciąży, po trzecim miesiącu ciąży. W takim wypadku używaj długich wdechów i wydechów, głębokich wdechów i wydechów. To ćwiczenie Ego Eradicator jest bardzo energetyzujące, pobudzające rano, oczyszczające Twój oddech oraz wzmacni aurę. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś spróbować tego ćwiczenia, to proszę, zapraszam na matę. Usiądź wygodnie na macie. Możesz również usiąść na sofie lub na krześle, tak żeby Tobie było wygodnie. Wyprostuj plecy i wciągnij delikatnie brzuch. Unieś ramiona mniej więcej 60 stopni od głowy i zwiń palce do środka, kciuki skierowane do siebie. Zamknij oczy i skieruj oczy na trzecie oko, to takie miejsce między brwiami. Kiedy jesteś gotowy lub gotowa, to rozpoczynamy nasz oddech ognia. Jeszcze kilka sekund.
Głęboki wdech i połącz kciuki. Wstrzymaj wdech i wciągnij brzuch do środka. Rozwiń palce i wydech, relaksując dłonie na nogach. Oczy nadal zamknięte. Poczuj, co się dzieje w środku, jak się czujesz. Delikatnie otwórz oczy. Praktykę jogi zakończamy mantrą Sat Nam, która oznacza ja jestem prawdą lub kieruję się prawdą mojego serca. Sat Nam.